Siemano widzowie, to już drugi odcinek z gry Cat Goes Fishing. Mam nadzieję, że wam się spodoba. A my lecimy z odcinkiem. Przed odcinkiem zarobiłem sobie trochę, trochę hajsu. Możemy sobie kupić już nową wędkę. A pokupujmy sobie trochę upgrade'ów. No tutaj są już droższe trochę. Dobra, no trzy siły sobie dajmy. Weźmy sobie nowego questa. Mamy złowić trzy mustard fish to... O, tam były. A to już daleko zarzuca. Tego się nie spodziewałem. O! Łódkę możemy sobie kupić za trzydzieści pięć tysięcy. No. A sumka duża. Chodź tutaj, daj mustard fishu. Już dobra, my chyba nie musimy... A, teraz tam nam wzięła. A w sumie nie popłyń tam, no bo no... O, ja wiem, jak złapać rekina. Rekin ją musi złapać w rybę. A, dobra, już się złapię, bo ją dziabnęła, no. Rybę. Chyba to... A to szkoda. A dobra. To zarzu- zarzucamy. Chodź tutaj, tutaj musztard rybką. Dobra, jeszcze jedną. Hmm. O, ta tak. Ta chyba jest dużo warta. Tylko żeby mi nic nie zadło jej. Dobra, będziemy mieli... O, dwa tysiące pięćset. Dużo. Chodź tu, rybko, teraz mustard fisha musimy. Hmm. No. Świetnie. Musimy sobie kupić ra- rakietę. Cho- chodź tu. Cho- chodź tu, musztardo. No dobra, to sobie już, już sprzedamy. Mamy prawie dziesięć koła. No snowfisha mamy złowić. Widzicie, jak wygląda snowfish? Snowfish.
E, chyba nam się, się nie pokazuje, czy to jest snowfish? Nie, nie może to. To musimy sobie snow Hasnapfisha poszukać. Hmm. No dobra, może być taka. A może to jest snowfish? Nie ta. Puszczaj. A snowfish to nie była... A nie, to jest cuttlefish. O, dobra, zjadłem ją. Nie ma co. Co no, o dobra, pójdź na dół. O, dobra. Szkoda. Szkoda, że, że mi ją zjadły. Ale przynajmniej możemy sobie na większą rybę zarzucić. A? A. No to miałem sprawdzić, czy to nie jest snowfish. Nie, to jest kalina. Tylko... A ciągle mnie, mnie, mnie zastanawia, jak wygląda ten snowfish. Dobra, zarzućmy se. O, dobra, mamy coś większego. O Jezu, co ona robi? Helikopter, helikoptera chyba robi. Ej, dobra. Nie wariuj. pięć tysięcy osiemset. Myślałem, że będzie więcej warta, tak szczerze. Dobra, weźmiemy sobie. A. Dobra. Dobra, dawajcie mi tu mustard fisha lub coś lepszego. Nie, dobra, nie ma tu ciekawych ryb. A weźmiemy sobie mustard fisha, weźmiemy rakietę i za, za, zarzucamy. A czy nam... Czy by nam nie mogło wypaść... Patrzcie, farma hajsu. O, dobra, już się skończyła. No, świetnie.
No dobra, złówmy się. Aha. Se już tą musztard fish. Dobra, mamy ją. E, weźmy sobie rakietę, bombę i bium. Dobra. No dobra, weź nam. Weź nam, dobra, ta nie stawia oporu, nie kręci się. Się, dobra, sprzedajemy. Dobra, poszukajmy sobie rybek fajnych jakichś. O nie, dobra, muszę już tam już ją zje. No dobra, to zarzućmy sobie znowu. No dobra, może być. Chodź tutaj, no ja tam widziałem taką fajną, tą dużą czerwoną. Chciałbym a złowić ją. Tylko że tam dalej była. Aha. Ha. Hmm. Chodźcie, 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 może was złowię. A nie. Dobra, jednak was nie złowię. Dobra, chodź tutaj, chodź. Ej, to to... Co to jest? Czy to ten snowfish? Ile to było warte? Osiem koła? Dobra, to, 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 to dużo warte jest. Nowy upgrade mamy. E, te, ej, to, to dobre jest, no bo jak będziemy mieli tą lepszą przynętę, to, to te mniejsze ryby nam nie będą habrały. A to dobre jest. Chodź, chodź tutaj. A to nie był snowfish? Czekajcie, ja zobaczę. Czy to był, był swapper? No dobra. Co to jest?
Dobra, możemy wreszcie sobie to zrobić. Bić w sumie, po co ja, ja bombę brałem? No dobra, tego nie przemyślałem. Myślałem tylko tą fajną, no fioletową rybę spłoszyłem. E? Ej? A ta dużo warta była. H dwa pięćset chyba. Chyba, chyba więc dobrze, dobra, mamy dwadzieścia koła już. Dobra, mamy musztard. A fisza weźmiemy sobie no, no rakietę, te za, zarzucimy tam dalej. No może nam się do głębi uda. No, no już nam się nie uda. Jak ja lubię te musztard fisze. Strasznie ja je lubię. A dobra, jeszcze nie, jeszcze nie, nie tak, nie tak za, zarzuciłem. No chodź tutaj dużo rybko. Duża rybko, chodź do mnie. A, no. E, nie muszę fish. Chodź. O, chodź, chodź, ty też jesteś fajna. No dobra. Aha. A to trzeba mieć tą największą, żeby te małe nie bra... O dobra, bra, bra, a jest ta zielona, dużo warta była. A to też tu krąży. Może nam się uda. A, nie, dobra, jednak wątpię. Chodź tutaj, muszę fisie. Fisie tam jest jak, jakiś. Dobra. Dobra, to ja raz tą złowić. O dobra, mamy ją. Ty! Co jest? Co jej jest? Ej. No ja nie wiem, o, o co tej rybie chodzi. Dobra, weźmiemy z tego. Ej, dobra, chodź tutaj. O.
A tak jakby się czuję a zdradzony przez tą no, rybę. No pięknie, no mustard fish, no zerwij się jeszcze, zerwij. Się dobra rakieta. No i pięknie. Fajna rybka, no bez, bez ogona. No pięknie, pięknie. Dobra, bierzemy. No i mamy helikoptera. Bardzo się cieszę, że to tak, tak czuję, że, że trochę potrwa. No dobra, jednak nie. Tu, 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 tu. Dobra, jaki jest? A tym razem. Dobra, tego nie bierzemy. No ta zielona na dużo warta jest. Ja w ogóle zauważyłem, że a że mamy już trzydzieści trzy tysiące, więc to jest dobre. Dobra, chodź, chodź tu, muszę fiszu. Dobra, trzeba tam zarzucić. I dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Mamy ją. Dobra, sprzedamy. Ku... A wędkę... Wędkę czy łódkę? Dobra, kupimy łódkę. Łódkę, no więc widzowie, no, no to by było na tyle. No zakończyliśmy ten odcinek łódką. H... O! six seven. H łódką trzy siedem sześć, więc dziękuję za oglądanie. Na razie.